Jeśli chcesz żyć długo i szczęśliwie, to przede wszystkim powinieneś zacząć od poprawienia pracy swojego mózgu. To Twój mózg podejmuje decyzje w Twoim życiu, również decyzje żywieniowe, decyzje co do stylu życia, co do sposobu, czy się ruszasz, czy dobrze śpisz. I on wpływa dlatego też istotnie na stan Twojego zdrowia. To Twój mózg podejmuje również decyzje, które rujnują Twoje życie i zdrowie. Na przykład ciągle wychodzisz po kebab, po jakiś inny fast food. Jesz odgrzewane szybkie danie z mikrofali z długim terminem przydatności. Także paskudny sposób odżywiania, nadmiar alkoholu, brak ruchu, nadmierny stres to coś, o czym decydujesz każdego dnia i właśnie chodzi o to, żeby tak poprawić stan Twojego mózgu, aby te Twoje decyzje były lepsze. Zapraszam Cię do oglądania moich kolejnych filmów, dlatego że teraz będę mówiła o tym, w jaki sposób poprawić